Chcesz poznać taktyki na Plague Quarter? Może być z tym ciężko, bo w sumie zniukowaliśmy te bossy, ale wyjaśniłem wszystko tak, jak należy, dlatego zapraszam do oglądania. Pierwszym bossem na Plague Quarter będzie Noth the Plaguebringer i boss jest dość prosty. Jak nazwa wskazuje, będzie spamował nam klątwami, dlatego przed bossem wytypujemy kilka osób, które będą nam te plagi cleansować. Yy, no, tam ze dwie, trzy osoby chyba wystarczą. Yy, drugą jego umiejętnością jest yy, przywoływanie adów, które nie są jakieś specjalnie trudne, specjalnie mocne, więc off-tank je łapie, prowadzi pod bossa i on tam zdechnął od A O E damage'u. Czyli jak tam widzimy właśnie ady, no to można tam przywalić cleave'em, jeśli chodzi o to, albo jakiegoś innego A O E spella. Trzecią umiejętnością Notha jest teleportowanie się na swoją platformę. Wtedy nie bardzo możemy mu cokolwiek zrobić, więc skupiamy się na wyczyszczeniu yy, sali z adów i jak wróci, to dalej bijemy go sukcesywnie. I tak wygląda pierwszy boss. Drugim bossem jest e, moment, Heigan the Unclean i ma dość specyficzną salę składającą się z popękanej podłogi i platformy. Na platformie ustawiają się kasterzy, cała reszta na popękanej podłodze. W tych pęknięciach będzie wybuchać lawa, zadając ogromny damage. I patrząc na, na, na platformę, można wydzielić cztery strefy, jeden, dwa, trzy, cztery. No i ta lawa będzie sobie tak wybuchać, ale któraś strefa zawsze będzie pusta. Jak to wypatrzeć? No tutaj na tym akurat rajdzie było tak, że od drugiej to się zaczęło i, i to jest tak, druga jest bezpieczna, później trzecia, czwarta, trzecia, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, czyli tak jakby się odbijała od ściany. I tak jak mówiłem, kasterzy ustawiają się na platformie, cała reszta biega po podłodze. Tylko kasterzy muszą mieć trzydzieści yardów range'u do Heigana, bo zwiększa on wszystkim właśnie w tym zasięgu kastowanie o trzysta procent. Jest też druga faza, gdzie Heigan na dwadzieścia sekund wskoczy na platformę. Platforma wtedy zadaje dość spory damage, więc zostawiamy sobie Heigana, niech on sobie tam stoi przez te dwadzieścia sekund, a my tańczymy sobie właśnie po tej podłodze, przesuwając się z punktu do punktu. Przypominam, jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery i tak cały czas. I tyle.
Trzecim bossem jest Loatheb, którego ja w sumie lubię, jest dla mnie śmiesznym bossem. Ze względu na jego fajną umiejętność, która polega na rzucaniu debuffa co dwadzieścia sekund i debuff trwa siedemnaście sekund. A debuff robi yy, tak, że zmniejsza nam otrzymywany healing o sto procent, czyli healerzy, żebyście darmowo się nie produkowali, yy, macie okienko trzy sekundy na gracza, żeby wyhealować, a Loatheb używa sobie A O E spelli, yy, tanka też tam coś bije, więc yy, no popis dla healerów. Yy, jeszcze trzeba pamiętać, że co trzydzieści sekund będą spory i te spory w momencie wybuchu każdemu w przestrzeni dziesięciu yardów zostawiał debuffa. Debuffa na półtorej min-, minuty, który zwiększa szansę na kryta o pięćdziesiąt procent, ale zredukuje trita całkowicie, więc nie wybuchamy tego przy tanku absolutnie. I w sumie to tyle na Loathebie. Zrobiliśmy to w pięć osób wygirowanym składem. Z tych trzech bossów według mnie to Heigan jest najtrudniejszy, bo trzeba ogarnąć tą lawę. Pozostałe są dość proste, nie ma, nie są zbyt skomplikowane. Trzeba pamiętać też, że ten raid jest skonstruowany dla graczy, którzy nie byli wcześniej na rajdzie. E, może inaczej, mm, nie mają gearu już z poprzedniego rajdu, no bo to jest pierwszy z tych e, Wrath of the Lich Kingowych. W tym odcinku to wszystko. Ja zapraszam Cię do zostawienia subskrypcji, żeby nie przegapić następnego odcinka. Może napisz mi propozycję odcinka, to nagram dla Ciebie taki. Zostaw też lajka, czy tam dislike'a, no chcę wiedzieć, czy się podoba materiał. I to wszystko. Narka.